Cześć! Dziś czeka nas naprawdę niezwykły odcinek, bo nie tylko opowiem Wam o szczególnie pięknej rasie psów, ale też zaproszę Was na zlot organizowany przez jedną z najstarszych polskich hodowli tej rasy. Jeszcze nigdy do tej pory nie mieliśmy tak licznego stada psów podczas jednego odcinka, zatem zdecydowanie będzie się działo. Naszymi dzisiejszymi bohaterami są owczarki szkockie collie, a dzięki uprzejmości pani Gabrieli Grubby, prowadzącej hodowlę Magiczny Szkot FCI, bliżej poznamy te wyjątkowe psy. Co więcej, mam dla Was małą niespodziankę. Być może nie wszyscy wiedzą, że owczarki szkockie występują w dwóch różnych odmianach włosa. Tej długowłosej prawdopodobnie nie trzeba nikomu przedstawiać, ale oprócz niej istnieje także inna, o wiele rzadsza, czyli owczarek szkocki krótkowłosy. I taki również wystąpi dzisiaj w filmie. W nagraniach wezmą udział dwa przepiękne collie krótkowłose pani Justyny Zakrzewskiej. A i jeszcze jedno. Dziś na planie będą z nami aktualni zwycięzcy świata w obu odmianach włosa. Chapeau bas. Zatem nie przedłużając, zaczynajmy. Można przypuszczać, że właściwie odkąd człowiek zajął się wypasem owiec i bydła, ludzie wspomagali się pracą psów. Czworonożni pomocnicy przez wieki byli niezastąpieni w przepędzaniu zwierząt z miejsca na miejsce oraz ochronie stad przed drapieżnikami. Jednak pasterstwo jako zajęcie zarezerwowane dla ludzi niskiego stanu nie wzbudzało szczególnie dużego szacunku u arystokracji czy właścicieli ziemskich. Tym samym pasterze długo pozostawali niezauważalni przez artystów swoich czasów, podobnie jak ich psy. W przeciwieństwie do ras myśliwskich, których wizerunek był regularnie uwieczniany w dziełach malarskich, o dawnych psach pasterskich zachowało się stosunkowo niewiele podobnych źródeł informacji. Wiemy, że istniały i były bardzo cenne, jednak dziś trudno jednoznacznie określić, jak dokładnie wyglądały. W spisach praw króla Walii, Howella Dobrego, widnieje zapis, z którego wynika, że dobry pies pasterski mógł mieć wartość wołu. Natomiast w często przywoływanym przez nas traktacie De Canibus Britannicis z 1576 roku John Caius pisze o niebywałych umiejętnościach takich psów oraz ich godnej podziwu współpracy z człowiekiem. Pies ten, czy to na dźwięk głosu swego pana, czy to na skutek gestów rąk i gwizdania albo ruchu koni, sprowadza błąkające się owce dokładnie w to miejsce, gdzie jego panowie chcą. Przez to pasterz czerpie tę korzyść, że przy niewielkiej pracy, bez sprzętu i wysiłku, może kierować swoją trzodą według własnego pragnienia. Uroda psów pasterskich nie miała dla właścicieli większego znaczenia. Najważniejsze były chęć współpracy z człowiekiem, łatwość uczenia się i silny instynkt pasterski. Pomimo tego, pod koniec XVII wieku na terenie co najmniej kilku krajów występowały psy bardzo podobne do siebie, o dość jednolitym typie.
Niemal w każdym kraju Europy Północno-Zachodniej i Środkowej można było znaleźć psy pasterskie o nazwach nawiązujących do danego regionu. Były to między innymi owczarki francuskie Briardy i Beaucerony, owczarki pikardyjskie czy owczarki belgijskie, holenderskie i niemieckie. Wszystkie były wówczas zbliżone do siebie pokrojem i charakterem, jako inteligentne psy o średnio dużej wielkości i zbliżonym formacie. Występowały co prawda w kilku rodzajach szat oraz wielu kolorach, ale miały jedną cechę wspólną, czyli wybitną użytkowość. Podobnie było na Wyspach Brytyjskich, jednak tam owczarki tworzyły populację morfologicznie zupełnie odmienną od owczarków kontynentalnych. Na terenie Anglii, Szkocji i Walii pasterzom pomagały psy zwyczajowo nazywane collie. Z tej grupy na drodze selekcji powstały cztery rasy. Nasi dzisiejsi bohaterowie, czyli długowłosy owczarek szkocki collie rough i krótkowłosy owczarek szkocki collie smooth, a także Border Collie oraz Bearded Collie, którymi zajmiemy się w innych odcinkach. Pierwsze psy pasterskie zostały sprowadzone na Wyspy Brytyjskie wraz z legionami rzymskimi, mniej więcej między V a I wiekiem przed naszą erą. Później na przestrzeni lat Anglię najeżdżali między innymi Anglosasi oraz Wikingowie, a każdy z nich przywoził ze sobą własne zwyczaje, bydło i psy. Najbardziej prawdopodobnym protoplastą collie był tak zwany Euskal Artzain Txakurra, czyli owczarek baskijski. Natomiast pierwsza wzmianka o psie w typie collie pochodzi z opowieści kanterberyjskich Geoffreya Chaucera, napisanych około 1400 roku. Pierwotnie te psy były w Anglii nazywane forest dogs, czyli psy leśne, dlatego że utrzymywali je głównie strażnicy leśni oraz wypalacze węgla drzewnego. Jednak kiedy hodowle zyskiwały coraz większe znaczenie, a rozległe lasy stopniowo ulegały wyrębowi na rzecz pastwisk, pasterze szczególnie mocno potrzebowali wyspecjalizowanych psów do pracy przy owcach. W związku z tym na wyspach rozpoczęto przemyślaną hodowlę i selekcję psów w kierunku użytkowym, której początki datuje się mniej więcej na XVIII wiek w Anglii i XIX wiek w Szkocji. Słowo collie, używane już wtedy zarówno przez Anglików, jak i Szkotów, jest bardzo stare i wywodzi się z języka celtyckiego. Jego źródło leży w słowie kulu, od ku, czyli pies, i lu, czyli niespożyta energia. Niektórzy historycy uważają, że collie nawiązuje do kołnierza, czyli charakterystycznego białego umaszczenia na szyi psów, znanego w języku angielskim jako collar. Inni twierdzą natomiast, że nazwa pochodzi tak naprawdę od słowa collies, czyli najpopularniejszej w Szkocji rasy owiec, którą opiekowały się psy zwane collies dogs. Jeszcze inni uważają, że nazwa wiąże się z wyrażeniem coal, czyli węgiel, bo jednym z najpopularniejszych umaszczeń psów w tym typie była czerń.
Jednak silnie rozpowszechniony wśród collie był też kolor płowy, zwłaszcza w odmianach grafitowo-płowej i płowej z nalotem lub mahoniowej, na wzór owczarków baskijskich. Gdy psy pasterskie pełniły rolę stróżów stada, pasterze mieli dobre powody, aby preferować u nich jasne umaszczenie. Takie czworonogi lepiej wtapiały się w stada, dzięki czemu mogły skutecznie ich bronić. Jednak w miarę stopniowego zaniku drapieżników na Wyspach Brytyjskich, owczarek ze stróża stał się raczej przewodnikiem stada, a pasterze coraz częściej wybierali psy o ciemnym umaszczeniu, które łatwiej dostrzec wśród owiec. Historia collie, jakiego znamy dziś, zaczyna się tak naprawdę od 1873 roku, kiedy oficjalnie rozpoczęto selekcję hodowlaną, by ujednolicić typ. Wtedy dla rasy założono pierwszą księgę hodowlaną, a około 8 lat później, czyli w 1881 roku, powstał brytyjski klub rasy i pierwszy wzorzec opisujący najistotniejsze cechy zarówno dla odmiany collie rough, jak i dla collie smooth. Co ciekawe, słowo rough oznacza raczej włos szorstki niż długi, dlatego że właśnie taki wcześniej dominował u rasy. Dopiero z upływem lat i po zauważalnych wpływach borzojów włos wyraźnie się wydłużył i stracił na szorstkości. Dlatego dzisiaj collie rough to collie typowo długowłose. Już od lat 60. XIX wieku owczarki collie zaczęły pojawiać się także na brytyjskich wystawach psów. Tam swoimi zaletami oraz urokiem podbiły między innymi serca królowej Wiktorii oraz jej córki Aleksandry, które stały się prawdziwymi miłośniczkami rasy i hodowały całkiem pokaźne stado w psiarni Sandringham. Uważa się, że to właśnie tam doszło do krzyżówek collie z chartami rosyjskimi borzojami, które zostały podarowane królowej w prezencie przez rosyjskiego cara. To dodało rasie szlachetnego wyglądu, o charakterystycznej długości pyska i eleganckim wyrazie. Mniej więcej wtedy zaczęło się prawdziwe szaleństwo na punkcie rasy, a czworonożni pomocnicy pasterzy stali się ulubieńcami zamożnych Brytyjczyków, co potwierdzają liczne obrazy z tamtego okresu. Pod patronatem królowej Wiktorii ogromna popularność collie szybko wykroczyła poza Wyspy Brytyjskie, a jako towarzysze jej licznych podróży po Europie owczarki trafiły między innymi na dwory w Belgii czy Rosji. Ale nie tylko tam, bo kariera owczarków szkockich już wkrótce rozwinęła się na tyle, że usłyszał o nich niemal cały świat. Szczególnie zainteresowani rasą okazali się zwłaszcza Amerykanie, którzy zafascynowani psami sprowadzali za ocean całe linie hodowlane. To, jak wielkie kwoty stały za takimi zakupami, niech uzmysłowi nam przykład potentata finansowego JP Morgana, który w 1893 roku Tak zachwycił się rasą, że przeznaczył $1 000 000 na budowę własnej hodowli Cragston w Highland Falls w stanie Nowy Jork, importując linię brytyjskich czempionów. A takie przykłady można śmiało mnożyć, bo w 1908 roku Kalifornijczyk William Ellery zapłacił za upragnionego brytyjskiego psa 10 tysięcy dolarów, co stanowiło wówczas mniej więcej pięcioletnią pensję wykwalifikowanego pracownika. Ale prawdziwy szczyt popularności collie miał dopiero nadejść. Kiedy w latach 40. XX wieku nakręcono pierwszy film o przygodach Lassie, świat oszalał na punkcie owczarków szkockich. Niesamowity sukces produkcji przez dekady owocował kolejnymi filmami z tej serii, a dziś śmiało można powiedzieć, że sama Lassie stała się czymś pomiędzy psem a Supermanem. A gdzie w tym wszystkim collie krótkowłose? Ich historia nieco różni się od tej opisanej wcześniej, bo do protoplastów odmiany gładkiej zalicza się psy w typie molosa przywiezione do Anglii przez Rzymian, które wykorzystywano raczej do stróżowania i przepędzania stad, niż do pracy przy wypasach.
Owczarek szkocki w ogóle był moim pierwszym psem, jeszcze z dzieciństwa, tylko że opcja długowłosa. I kiedyś na wystawie poznałam osobę, która była z krótkowłosym i urzekła mnie tym, że miały większy temperament, miały fajny kontakt z człowiekiem. Po rozmowie okazało się, że uwielbiają pracować, są psami bardzo aktywnymi, są bardzo odważne. Jeżeli coś się przestraszy, to ciekawość jednak zwycięża strach, podchodzą, sprawdzają. Są wykorzystywane do różnych sportów, do pasienia, do obedience, do agility, także są wszechstronne. U długowłosych jest to troszkę utrudnione przez włos, który ogranicza. Aktualna ilość tych psów w Polsce jest w granicach około 30.
Nazywane na wyspach droverami, miały być przede wszystkim wytrzymałe i wystarczająco ostre, by zapanować nad gromadą półdzikich owiec podczas dalekich migracji w kierunku Szkocji. Dzięki ich godnym podziwu umiejętnościom i inteligencji chętnie krzyżowano je z innymi owczarkami, a pod koniec XIX wieku collie krótkowłose szybko podbiły serca miłośników rasy ze względu na łatwiejszą w utrzymaniu szatę.
Znaczy, no wystarczy raz na jakiś czas wykąpać, przeczesać, nie kołtunią się, tak jak długowłosych jest problem, bo trzeba czesać przynajmniej raz w tygodniu. Tutaj to głównie w okresie linienia, no plus kąpiele.
Co ciekawe, na początku XX wieku odmiana krótkowłosa była tak popularna, że pod względem liczebności przebijała odmianę długowłosą. Jednak z upływem lat systematycznie się to zmieniało, a obecnie egzemplarze gładkie są rzadkością.
Swoją przygodę z collie krótkowłosymi zaczęłam w granicach 16 lat temu. Pojawiło się dwa mioty. Teraz wracam powoli do hodowania, wróciliśmy do wystaw. Liczymy na to, że hodowla dalej się będzie rozwijać.
W Polsce pierwsze collie pojawiły się mniej więcej początkiem XX wieku. Już w latach 30. można było nabyć w naszym kraju szczenięta importowane z Wielkiej Brytanii, a rasa i tutaj szybko znalazła swoich zwolenników. Liczba hodowli rosła z roku na rok niemal w ekspresowym tempie i już w ciągu zaledwie 10 lat osiągnęła 150 miotów rocznie. Dla porównania, dziś rodzi się około 30 miotów rocznie psów tej rasy w Polsce. Owczarek szkocki collie to niezwykle urodziwy pies o harmonijnym wyglądzie i eleganckiej postawie. Prawidłowy wyraz zawdzięcza między innymi idealnie wyważonej czaszce i kufie, wielkości i osadzeniu kształtnych oczu oraz częściowo złamanym uszom, mniej więcej tak na 1/3 ich długości. Odmianę rough wyróżnia sierść o prostym i szorstkim w dotyku włosie okrywowym oraz miękkim podszerstku, gęstym na tyle, że nie sposób zobaczyć skóry. Obfita grzywa i kołnierz uzupełniają krótki i gładki włos na głowie oraz na uszach, a przednie oraz tylne nogi pokrywają wyraźne frędzle na kształt portek, mniej więcej do wysokości stawu skokowego. Poniżej łapy pozostają gładkie, a całość uzupełnia obficie owłosiony ogon. Odmiana smooth to natomiast krótka i gładka szata o twardym włosie okrywowym i bardzo gęstym podszerstku, której nie wolno strzyc ani trymować.
Owczarek szkocki długowłosy mimo wszystko nie potrzebuje jakiejś nadmiernej pielęgnacji. Wystarczy wyszczotkować go i to też nie przesadzając, żeby nie uszkadzając podszerstka. Jeżeli przychodzi czas wymiany podszerstka, na ogół dzieje się to na wiosnę, no to bardzo łatwo ten podszerstek się usuwa i wówczas czeszemy codziennie, pozbywamy się, kąpiemy i to jest cała filozofia. Jeżeli struktura owłosienia owczarka szkockiego jest prawidłowa, czyli szorstka, to ten włos jest bezobsługowy.
Obecnie owczarki collie występują w trzech różnych umaszczeniach: śniadym, trójbarwnym lub niebieskim marmurkowym. Barwa śniada może posiadać rozmaite odcienie, od jasno-złotego po mahoniowy, także z czarnym nalotem. Wysoce niepożądane są jednak kolory kremowe lub jasnosłomkowe. Barwa niebieska, marmurkowa, to srebrzysto-niebieskie tło w czystym odcieniu, a na nim czarne plamki i łatki. Pożądane intensywne podpalanie, jednak w hodowli stara się eliminować rozległe czarne łaty, szare tło lub rdzawe naloty. Umaszczenie trójbarwne, czyli tzw. trikolor, to maść czarna z intensywnym podpalaniem na głowie i nogach.
Owczarek szkocki może być krzyżowany w kilku kombinacjach. Teoretycznie trikolor może być zmieszany z każdym, czyli z śniadem i blumerle. Śniady może być zmieszany z trikolorem, natomiast nie wolno w naszym akurat W europejskim wzorcu nie wolno krzyżować merle ze śniadym, ale amerykańskie linie tak robią, natomiast u nas jest to niedozwolone. Blue merle może być z trikolorem i tylko i wyłącznie z trikolorem. Także są ograniczenia, jeżeli chodzi o kolorystykę w FCI.
Przy każdym z umaszczeń powinny występować mniej lub bardziej rozległe białe znaczenia. Szczególnie pożądane są pełny lub częściowy biały kołnierz, skarpetki i biały koniec ogona. Na głowie może występować również biała strzałka o różnej długości. Jednak maść czysto biała lub z przewagą bieli jest wysoce niepożądana. Budowa owczarków szkockich wskazuje na dużą aktywność i wytrzymałość, dlatego psy nie powinny być ciężkie ani zbyt krępe. Dla samca prawidłowa masa ciała mieści się w przedziale od 20,5 do 29,5 kg, natomiast u suki od 18 do 25 kg. Ich wysokość w kłębie to zazwyczaj od 56 do 61 cm dla psa i od 51 do 56 cm dla suki.
Owczarki szkockie kochają jeść, natomiast nie są rasą jakąś alergiczną. Zdarzają się, jak w każdej rasie, egzemplarze, które mają alergię, ale to jest, myślę, że ząb czasu w tej chwili, tak? Czyli alergia na kurczaka, alergia na coś jeszcze. Ogólnie powinny się żywić karmami niskokalorycznymi. Takie jest moje zdanie. Owczarek szkocki ogólnie jest zdrowym psem. Mają swoje obciążenia genetyczne różnymi chorobami, natomiast jest aktualnie selekcja w hodowlach i mamy narzędzia do tego, żeby minimalizować te obciążenia typu MDR, CA, PRA, DM.
Owczarki collie to wspaniałe psy do towarzystwa, inteligentne, aktywne, pogodne oraz przyjazne, bez śladów nerwowości lub agresji. Doskonale sprawują się w towarzystwie dzieci i innych psów. Jednak ze względu na dość dużą wrażliwość nie będą najlepszym wyborem dla osób bardzo głośnych lub nerwowych. Pod względem temperamentu krótkowłosy collie często bywa bardziej energiczny i charakterny od długowłosego. Jednak obie odmiany dobrze się szkolą, lubią ruch i zajęcie dla głowy, jak zresztą wszystkie owczarki.
Nadaje się na opiekuna każdy, kto kocha zwierzęta i będzie miał dla niego czas. Obojętnie jaką rasę sobie bierzemy, musimy mieć świadomość, że mamy w domu żywy egzemplarz, a nie maskotkę, którą zamkniemy w garażu, samą zamkniemy w budzie, w kojcu. Nie, on potrzebuje kontaktu. Owczarek szkocki potrzebuje tylko kontaktu z człowiekiem. I tak jak mówiłam, on jest jak modelina. Jeżeli biegamy, to on z nami pobiega. Oczywiście nie maratony. Jeżeli mamy tryb siedzący, będzie z nami siedział przy komputerze i razem z nami pracował. Nadaje się do rodzin, praktycznie do każdego, ale trzeba mieć świadomość, że potrzebuje dużego kontaktu z człowiekiem. Także jest to pies Na zawsze. Jak ktoś ma raz owczarka szkockiego, nie ma opcji, żeby zmienił tą rasę. No, nasza hodowla powstała ponad 25 lat temu. Mamy młodzieżowego zwycięzcę świata, już niestety nie ma go z nami. Mamy najpiękniejsze szczenie na świecie, mamy dwóch zwycięzców Europy i aktualnie tegorocznego zwycięzcę świata. Z racji rocznicy 15-lecia hodowli, który pierwszy zlot się odbył na naszym terenie, czyli u nas w domu. Wszystkim się bardzo spodobało. Ludzie przyjeżdżają z całej Polski z naszymi kolakami i tak 12 lat co roku spotykamy się obecnie tutaj w pięknym miejscu Charzykowy.
I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że zostaliście z nami do końca. Jeżeli podobał Wam się nasz odcinek, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji dla kanału Tropidog radzi. A my widzimy się już za jakiś czas. Do zobaczenia.